Dlaczego wieloletnia tenisistka, trenerka, żona i matka rozpoczęła studia doktoranckie?
Sport mnie nauczył tego, że trzeba zawsze sięgać wyżej, starać się być coraz lepszym, dlatego też podjęłam decyzję o studiach doktoranckich. Jestem obecnie na pierwszym roku na Krakowskiej Akademii Wychowania Fizycznego i jak na razie bardzo mi się to podoba. Jest to coś trochę innego od tego, co robię na co dzień. Pozwala mi to też na spotkanie ze znajomymi, poznałam nowych, ciekawych ludzi, ale także przede wszystkim to jest szansa na rozwój, szansa na zdobycie nowych możliwości, nowych kwalifikacji, no i mam nadzieję na tytuł doktora nauk o kulturze fizycznej.
No właśnie, po zakończeniu studiów i pozytywnym zdaniu egzaminu doktoranckiego otrzymasz tytuł stopień naukowy nauk o kulturze fizycznej. Czym są te nauki?
Oj, bardzo długo można opowiadać na temat nauk o kulturze fizycznej, zwłaszcza teraz, kiedy jest taki kryzys patrzenia na kulturę fizyczną, zwłaszcza z perspektywy młodzieży. Takim jakby wykładnikiem są lekcje wychowania fizycznego, w których coraz mniej młodzieży uczestniczy, coraz częściej się wymiguje od nich fikcyjnymi zwolnieniami lekarskimi. Dlatego też trzeba cały czas uświadamiać młodzież, że nie tylko sport wyczynowy w jakiś sposób może ukształtować człowieka, ale przede wszystkim ten rekreacyjny, ten, który dostajemy w trakcie lekcji wychowania fizycznego, który szerzą w dzieciach, młodzieży nauczyciele. Sport doskonale wychowuje, nie tylko kształtuje charakter, ale też pozwala radzić sobie w różnych trudnych sytuacjach. Dlatego ja myślę, że warto rozmawiać właśnie o tym, jak kultura fizyczna, jak w ogóle aktywność fizyczna, jaki ma pozytywny wpływ na funkcjonowanie.
No to może Asia powiesz, jaki ma pozytywny wpływ ten sport?
Tak jak mówię, sport wychowuje, prawda? Ja mogę śmiało powiedzieć, że tenis mnie wychował dzięki temu, że przede wszystkim od 6 roku życia trenowałam, że to było dla mnie jak chleb powszedni. Ja nauczyłam się dyscypliny, ja umiałam pogodzić naukę, umiałam tak sobie rozplanować dzień, że miałam i czas na trening, i czas na naukę, czas dla znajomych i nie było to dla mnie żadnym problemem. Teraz trochę z przerażeniem słyszę, że dzieci rezygnują właśnie z dodatkowej aktywności fizycznej, ponieważ mają dużo nauki. Ja myślę, jeśli ktoś chce, to z pewnością może to pogodzić, czy rekreacyjne uprawianie sportu, czy wyczynowe właśnie z nauką. To jest właśnie ta szkoła dyscypliny, która bardzo potem przydaje się w tym życiu już dorosłym, kiedy zakłada się własną rodzinę, kiedy pojawiają się te problemy, których nie mieliśmy, jak byliśmy młodymi ludźmi.
Czy przez naukę, możemy jak gdyby popularyzować sport?
Oczywiście jak najbardziej jest mnóstwo konferencji poświęconych temu właśnie, jak dzięki nauce możemy popularyzować, promować sport, zwłaszcza wśród młodzieży, bo młodzież jest tą podstawą tej piramidy. Jeśli tam nie będziemy wykonywać tej pracy u podstaw, no to potem będziemy spoglądać na ludzi właśnie mniej więcej w wieku 30-40 lat, którzy nie będą w stanie nawet podejmować jakiejś aktywności fizycznej ze względu na jakieś problemy z aparatem ruchowym. Dlatego ważne jest, żeby od najmłodszych lat już uświadamiać dzieci, a przede wszystkim rodziców, jak istotny wpływ na nasze zdrowie, na nasze życie ma aktywność fizyczna.
Czy sport liczy się z tym postępem w nauce? Czy na przykład nowe technologie są już lepsze niż wytrenowanie zawodnika?
Tutaj właśnie pojawiają się pewne wątpliwości, czy w niektórych konkurencjach czy dyscyplinach ten wpływ tej nowoczesnej techniki, tego postępu nie jest zbyt duży. Na przykładzie swojej dyscypliny, gdzie co raz słyszymy o nowych innowacjach i technologiach w produkcji sprzętu tenisowego, tu mam na myśli rakiety i naciąg. Gdzieś właściciele tych wielkich koncernów wmawiają zawodnikom, a przede wszystkim amatorom, że dzięki temu, że rakieta jest wykonana z takich, a nie innych włókien, jest nowa technologia przy produkcji naciągu, dzięki temu będą lepiej grać. Jeśli chodzi o tenis, tu jest zupełnie dłuższy wywód na ten temat, bo ci najlepsi zawodnicy mają dostosowany sprzęt do własnych potrzeb. Właściwie nawet niedawno byłam na takiej konferencji dla trenerów tenisa, gdzie ten temat był poruszany, że każdy zawodnik czołowy ma rakietę dostosowaną do własnych potrzeb. Ona nie jest taka sama, jaką znajdziemy w sklepie. Dlatego też nie warto sugerować się tym, co zawsze mówi producent. Trzeba przede wszystkim pracować, poświęcić tę wymaganą ilość godzin do tego, aby osiągnąć sukces w sporcie, ale przede wszystkim zadowolenie z siebie i tę satysfakcję, że dało się 100% z tego, co się mogło dać.
Świetnie. Czym różnią się zawodnicy? Dlaczego niektórzy są lepsi, niektórzy są gorsi?
Od wielu lat zadają sobie właśnie naukowcy to pytanie, co powoduje, że ten zawodnik osiągnął sukces, a tamten nie.
Sukces.
Nawet ja w swojej pracy magisterskiej skupiałam się na pewnych aspektach, jak zdolności koordynacyjne mogą przekładać się na wyniki czołowych zawodniczek świata. I wnioski są takie, że niekoniecznie ta tenisistka, która osiągała najlepsze wyniki w tych badaniach, była tą najlepszą na korcie. Były też robione badania, badano cechy somatyczne, czy wpływają na sukces. Nie. Na sukces w tenisie zwłaszcza wpływa tyle czynników, że naprawdę jest ich niezliczona ilość. Muszą się złożyć w jedną całość, tak jak na przykład u Agnieszki Radwańskiej. To jest naprawdę fenomen, zwłaszcza jeśli chodzi o polską arenę sportową. Myślę, że przez ładnych parę lat nie będziemy mieli takiego tenisowego brylantu, który został doprowadzony do tak wielkiej klasy światowej, jeśli chodzi o sport oczywiście.
Na czym będzie polegała Twoja praca badawcza na studiach doktoranckich? Jakie są cele, problemy badawcze?
Przede wszystkim będę się zastanawiać, będę wnikać w to, jak tenisiści, jak reprezentanci Polski w latach 1998-2005, jak radzą sobie obecnie w życiu po zakończeniu kariery. Musimy pamiętać, że tenis to jest po prostu zawód, to jest praca taka jak każda inna i wiadomo, że nie możemy jej wykonywać do 67 roku życia, że kiedyś ta kariera sportowa się skończy i trzeba mieć perspektywy, trzeba mieć jakiś plan na to, co się dzieje potem, zwłaszcza jeśli musimy tę karierę skończyć przedwcześnie z uwagi na jakieś problemy zdrowotne.
Kontuzje. Mhm. Czy kierunek wychowanie fizyczne, który studiowałaś, wpłynął jakoś pozytywnie na Twoje osiągnięcia sportowe?
Oczywiście. Ostatnio wspominałam nawet taką sytuację, kiedy przygotowywałam się do zaliczenia z wieloboju lekkoatletycznego, 4 konkurencje. I pamiętam, że wtedy akurat przechodziłam taki kryzys w swojej karierze. Nie wiedziałam, czy chcę dalej kontynuować grę. I sposób, w jaki zaangażowałam się w przygotowania do tego wieloboju, jakie wyniki osiągnęłam, przełożył się bezpośrednio na moją formę. Nigdy wcześniej nie grałam tak dobrze, właśnie po tym zaliczeniu, tak, po tym obowiązkowym zaliczeniu z wieloboju.
Wieloboju. Mhm.
Także mówię, też dyscyplina, pewne rzeczy z metodyki wychowania fizycznego też mi się przydały w karierze tenisowej, już nie mówiąc o tym, jak bardzo teraz są użyteczne w pracy z dziećmi.
Dziękuję.
Dziękuję.